Walka wieczoru. Walka o zawodowy pas mistrza Polski w kategorii wagowej do osiemdziesięciu jeden kilogramów. A zmierzą się w niej trzydziestosiedmiolatek reprezentujący klub Dragon Wrocław, ważący osiemdziesiąt kilo pięćset gram. Zapraszam do narożnika niebieskiego. Paweł Kraul! Narożnik niebieski Paweł Kraul. A jego przeciwnikiem będzie mistrz świata Muay Thai i K jeden. Postrach rosyjskich ringów. Reprezentujący klub Absortio Rybnik. Zapraszam do narożnika czerwonego. Dominik Cinal! Walka wieczoru o zawodowy pas mistrza Polski kategorii do osiemdziesięciu jeden kilogramów. Trzy rundy po trzy minuty. Narożnik niebieski Paweł Kraul, w narożniku czerwonym Dominik Cinal.
Kandydat na walkę roku w polskim kickboxingu.
Sędzią ringowym Adam Drygalski.
Trzy rundy po trzy minuty i to będą prawdopodobnie najlepsze trzy rundy kickboxingu w tym roku.
No i,
Dominik Cinal, w jego narożniku Dominika Filec oraz trener Witold Kostka.
no i pięknie, no i doskonale właśnie taki main event chcemy oglądać. Kraul kontra Cinal. Już za chwileczkę wszystko będzie jasne.
Wielki rewanż za finał Mistrzostw Polski W K F.
Ring wolny. Runda pierwsza.
Tam się działo, dzisiaj też pewnie będzie się działo. No i zaczęło się obiecująco. Kraul już idzie mocno do przodu, trafił tam prawym krzyżowym. Stanął na chwilę Dominik. Dominik Cinal to jest zawodnik młodego pokolenia, który zrobił furorę w Rosji na galach Tatnieftu. Pokonał tam chociażby Stasa Makarenkę, sprawiając niespodziankę w Kazaniu. Niestety z powodu pandemii w tym roku nie mógł się pokazać znów na galach T N A Cup.
Ale mamy szczęście obserwować go w Polsce, jego ewolucję pod okiem Witolda Kostki i Adama Drygalskiego. No to jest zawodnik, który mierzy najwyżej. No i miejmy nadzieję, że wie, przez wiele lat jeszcze będzie przynosił nam e, radość, a Paweł Kraul walczy tutaj o to, żeby jeszcze coś z tego kickboxingu wyciągnąć w wieku trzydziestu. Jeszcze chyba nie siedmiu lat, bo czwartego maja, jak dobrze pamiętam, Paweł Kraul kończy trzydzieste siódme urodziny. Ma na Facebooku publiczne.
Fontanna mądrości Paweł Sawicki doskonale wie wszystko, każdemu zagląda i w metrykę, i do portfela. <laughs> Ale lecimy tutaj naprawdę.
Arek, nie chciałeś pożyczyć.
Owszem, owszem. Jeśli chodzi o Pawła Kraula, to trzeba przyznać, że trzydziestosześciolatek naprawdę dobrze rozpoczął ten pojedynek, dobrze wszedł w tę walkę i e, młodszy e, przeciwnik e, wydawał się być tutaj w odwrocie. Teraz to się wyrównało, no i zobaczymy dla kogo...
O, ale prawy!
Ajajajaj! Zobaczymy dla kogo kolejne minuty, być może kolejne rundy będą tutaj łaskawe.
No jak na razie wygląda na to, że Dominik Cinal powoli opanowuje sytuację. Oj, właśnie, może za wcześnie.
Ja nic nie chcę mówić, ale czwarty raz od czasu, kiedy ja się pojawiłem, czwarta walka, czwarta taka akcja. Ja naprawdę Państwa przepraszam, ja nie wiem, co mam powiedzieć. E, od jutra na śniadanie tylko i wyłącznie jaja na twardo, żadnej jajecznicy.
I wracamy do rywalizacji. Paweł Kraul, białe spodenki, Dominik Cinal, spodenki czarne.
Jeszcze jak.
Jak na razie panowie nie oszczędzają się. No to jest wielki rewanż, to jest wielka walka, na którą wszyscy czekali, związani z W K F-em. Nie widzieliśmy tej pierwszej walki, liczymy, że druga będzie taka sama jak na razie. Bardzo wysoki poziom jednego drugiego. Rusza znów Paweł Kraul, trafił tam prawym zamachowym zawodnik Dragona Wrocław.
I dodałbym, że Dominik tutaj bardzo e, punktuje e, nogi rywala. W pewnym momencie te nogi e, już odskakują mniej lub bardziej. Wydaje mi się, że Paweł Kraul będzie miał tutaj ciężką przeprawę. Im dłużej ta walka potrwa i to właśnie on powinien zaatakować i szukać tego rozwiązania możliwie jak najszybciej.
No zdecydowanie tutaj e, masz rację, Dominik Cinal już jest doświadczonym zawodnikiem na tych dłuższych dystansach. Walczył w Tatniefcie cztery e, rundy, e, bo tak e, wymagały tego zasady. Teraz piękne, wysokie kopnięcie zawodnika z Rybnika. Dominik Cinal współpracuje od nie tak dawna z Witoldem Kostką. Już są pierwsze owoce tej współpracy, tytułu zawodowego mistrza Polski, Polskiego Związku Kickboxingu. O, ale teraz siadł Dominik!
Ajajaj! Zdecydowanie naruszony!
<laughs> Zdziwił się Paweł Kraul. Tutaj Artur Kawka uderzył na dziesięć sekund, a Paweł Kraul myślał, że skończyła się runda, ale no zaznaczył tą końcówkę Paweł.
Koniec rundy pierwszej.
No, to właśnie chciałem ci powiedzieć. Twój imiennik naprawdę popisał się doskonałym wejściem w tę walkę i doskonałym zakończeniem tej rundy. Ten środek, ta środkowa, ten środkowy e, etap walki powiedziałbym, że należał mimo wszystko do młodszego e, Dominika Cinala, ale Paweł Kraul zdecydowanie Dobrze zaczął i dobrze skończył. I pytanie, czy to nie jest tak, że właśnie ten dobry początek, dobrze zaznaczony początek i dobrze zaznaczona końcówka walki w oczach sędziów być może będzie e, wysoko punktowana.
Dowiemy się najpóźniej za jakieś osiem minut, kiedy nam wszystko minie. Widzimy, Witold Kostka żywo gestykuluje w narożniku Dominika Cinala. Teraz helikopter niczym gospel trenera Witolda, trenera kadry, jednego z najlepszych trenerów, nie bójmy się tego słowa użyć, jednego z najlepszych trenerów kickboxingu w Polsce, jeżeli nie w Europie, na pewno dumy całego Śląska i Mysłowic przede wszystkim, gdzie też na pewno będziemy obecni w tym
Ring wolny. Runda druga.
A tymczasem druga runda już się rozpoczęła.
roku.
Ajajajajaj. No właśnie, ale to bardziej... No nie można tutaj mówić o tym, że on rzeczywiście, no nie był to knockdown, knockdown, bardziej po prostu e, taki odpychający cios, tak? Ale
Tak jest, utrata równowagi bardzo powszechne. No zobaczymy. Paweł przygotowywał się do tej walki między innymi w klubie Saga Topole, znanym klubie Muay Thai. A wiemy, że Dominik Cinal z tego Muay Thai się wywodzi. Był mistrzem świata Muay Thai organizacji W F M C, był mistrzem świata K jeden organizacji W F M C, był mistrzem Polski Polskiego Związku Muay Thai, a więc ten boks tajski bardzo obecny w życiu Dominika Cinala. Sporo naleciałości, chociaż widzimy, że już trener Kostka przestawia go na ten holenderski styl.
taka trzeba przyznać, że e, trzeba przyznać, że Paweł Kraul walczy bardzo mądrze, te takie e, kąśliwe front kicki, e, jadowite kolana wcześniej, no ale w tym momencie widzimy, to jest też klasa tych zawodników. Zobacz, jak szybko jeden przejmuje inicjatywę i jak szybko ją traci, by drugi mógł e, powalczyć swoje. E, pytanie, który z nich, no, no nie wiem, wydaje mi się, że na tym etapie przy tej klasie zawodników to, który z nich zmęczy się pierwszy, to może być to, co zadecyduje o wyniku tej aj walki.
Oj, piękny podbródkowy. Piękny podbródkowy Cinala. Właśnie dobrze, dobrze, że o tym mówisz. Bardzo dobrze widać różnicę między tymi zawodnikami. Dominik Cinal niezwykle doświadczony, ale młody. Paweł trzydzieści sześć lat i widać po nim, że on się nie podpala po prostu w tej walce. No, jeden i drugi tak naprawdę są zawodnicy godni walki o ten tytuł.
I widzimy, Dominik Cinal już w tym momencie e, leci mu e, czerwona maź z nosa, czyli na pewno został tam naruszony nie tylko tymi low kickami, ale kolejnym mocnym ciosem.
Uj!
Powiedziałbym, zaryzykowałbym stwierdzenie, że trzydziestosześciolatek w tym momencie chyba może wygrywać na kartach sędziów. Nie wiem, nie wiem, ale tak mi się wydaje.
No.
Chociaż to się zmienia jak w kalejdoskopie. I dobrze, takie walki chcemy oglądać. Naprawdę to, co powiedziałeś od samego początku, walka godna miana main eventu.
No zdecydowanie to jest najwyższy kunszt techniczny. Przed galą w studiu powiedziałem, że ta walka mogłaby być walką wieczoru każdej jednej gali kickboxingu w Polsce.
I bardzo, bardzo, bardzo się cieszymy, że właśnie dzisiaj podczas charytatywnej, trzeciej charytatywnej gali kickboxingu dla Oliwii Sołtysiak taki potężny, mocarny main event mamy szansę oglądać i komentować.
O, zdecydowanie teraz gorszy moment Pawła Kraula. Cinal nieco przyspieszył. Znalazł tam miejsce, żeby lokować ciosy na dół. To może być sposób właśnie na e, złamanie tej kondycji Pawła Kraula przez Dominika e, Cinala. Teraz próba obrotówki, ale taka bez przekonania, wyhamowana w ostatnim e, momencie. A trener Witold Kostka, jak to trener Kostka, nie usiedzi.
No i, i oczywiście widzimy, że Paweł Kraul zdecydowanie, jeśli chodzi o te e, nogi, musi na siebie uważać, musi na siebie uważać, bo każdy, każdy kolejny low kick już e, robi coraz większą robotę.
Koniec rundy drugiej.
Widzimy, że jeszcze nie ma tego momentu, e, że kuleje, ale już jest ten moment, kiedy zdecydowanie podnosi tę nogę, unika tych ciosów bardziej niż jakby przyjmował te ciosy na świeżo.
O, zdecydowanie znów na naszych ekranach Dominik Cinal i trener Witold Kostka, wychowawca wielu, trener jeszcze więcej ludzi. No ja jestem w samych superlatywach, mogę tylko mówić o trenerze.
Tak. Jestem bardzo ciekaw, co w tym momencie...
A się nie podlizuje.
<laughs> Jestem bardzo ciekaw, co w tym momencie w swoim narożniku y, słyszy Paweł Kraul. E, ta runda zdecydowanie bardziej wyrównana. No i powiedziałbym, właśnie używając troszkę takiej terminologii wrestlingowej, która jak wiesz jest moją e, dyscypliną wyjściową. Jeden i drugi miał swój shine, jeden i drugi miał swój moment, w którym zdecydowanie przeważał. E, no ale tutaj trzecia w tym momencie runda, zobaczymy. E, Dominik e, pierwszy wychodzi ze swojego narożnika, widać, że on ma chyba w tym momencie tej siły więcej.
Ring wolny.
I to może się okazać e,
Runda trzecia, ostatnia.
tym, co przyniesie mu zwycięstwo.
No zdecydowanie tam żołnierskie słowa musiały polecieć z ust Witolda Kostki. No ale zobaczmy, Paweł, Paweł naprawdę robi bardzo dobrą wa- O, jaj, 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 jaj!
Ajajajajajajaj! Nie w taki sposób, kurcze, kurcze, kurcze.
No i historia się powtarza.
Czy...
Dominik Cinal znów w trzeciej rundzie kładzie na deski Pawła.
I zobacz to, co mówiłem, te kopnięcia wydawały się aż tak mocno. Widzieliśmy, że jakby robią swoją robotę, ale nie... A, on teraz pójdzie po nogi, on pójdzie ja, niczym rekin, który wyczuwa krew, pójdzie po te nogi, no nie ma innej opcji.
Aj! Nie, nie, to już może być, to już może być koniec.
On będzie szukał tych low, tych low kicków.
Musi zmienić pozycję Paweł. Oj!
Tak jest, aj!
Aj!
Wykroczna noga niestety została tutaj niemiłosiernie obita. Ale Paweł Kraul wstaje, on się nie podda.
I walczy! Ale nie, nie, koniec! Ręcznik rzucony. Chyba Daria Albers.
Niestety.
Tak? Możliwe.
Panie i panowie, koniec pojedynku.
Niestety.
Szkoda, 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 że ta walka nie trwała nam pięć rund, nie trwała nam pełnych trzech rund.
Szkoda, bardzo szkoda. Mhm.
Ale no ręce same składają się do oklasków. Świetna walka z jednej i z drugiej strony, no... Nie można się wstydzić takiej walki. Takie walki też trzeba pokazywać.
<laughs> No,
Takie walki trzeba pokazywać ludziom, którzy chcą zainteresować się kickboxingiem.
tak. To bodajże...
Niesamowity wieczór dzisiaj.
To bodajże Mateusz Borek mówił, że są tacy zawodnicy, którym szkoda dawać jeść. No tutaj e, jestem przekonany, że po tych e, czterech walkach, które miałem okazję zobaczyć na żywo e, i z tobą skomentować, Pawle, no wszyscy zasługują na naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrą e, kolację. E, naprawdę świetne pojedynki, wielkie emocje, no i zarówno e, dobra, dobra praca, dobra praca nóg, wielka świadomość swojego ciała, no i wielkie serce do walki. Powiedzmy sobie szczerze, zobacz, to fakt, że Paweł Kraul chciał tę walkę kontynuować, świadczy o tym, że ten stary wilk jeszcze nie chce oddzielać się od watachy. On jeszcze ma swoje do udowodnienia, swoje do pokazania.
Panie i panowie, zawodowym mistrzem Polski przez nokaut w drugiej rundzie zostaje Dominik Cinal!
A więc werdykt... No właśnie, w trzeciej rundzie.
Tak, tak, ja też wyda- wydawało mi się, że to była trzecia runda.
Fenomenalna walka.
Jestem wręcz pewien, tak.
Dominik Cinal mistrzem Polski, zawodowym mistrzem Polski.
Mówiliśmy o tym, że pierwsza runda bardzo wyrównana, druga bardziej... Tak, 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 to była trzecia runda. Eee...
A więc Arek, świetny wieczór walk, świetny kickboxing.
Paweł Kraul, ależ serducho do walki.
My Państwu już dziękujemy, zapraszamy również do studia, które już za chwilę Dominik Cinal, podsumujemy galę.
Wielkie, wielkie brawa. Moi drodzy Państwo, pora na to, aby wręczyć ten najcenniejszy pas.
Policzymy, ile zebraliśmy, natomiast e, jako komentatorzy żegnają się z Państwem
A wręczy, wręczy go sam mistrz Frankie Flash Pawlak, drodzy
Arkadiusz Pan Pawłowski.
i Paweł Sawicki.
Państwo, oczywiście
Ja tylko jeszcze chciałbym dodać
Dobranoc. A dobra,
puchar, puchar dzielnicy
ostatnie słówko na koniec.
jeszcze masz.
Nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział.
Mikołowa Kamionka za najlepszą walkę, dla najlepszego fightera, tak?
E, pamiętajcie, warto, kochani, pomagać i przenoście to do e, życia codziennego.
Wręczony puchar przez prezesa Dariusza Zająca.
Po prostu pomagajcie. E, zawsze w otoczeniu znajduje się ktoś, kto tej pomocy potrzebuje.
Razem z Frankim będą wręczali ten puchar oczywiście na ręce Dominika Cinala.
Czasami to wy będziecie tą stroną, która tej pomocy potrzebuje. Nie bójmy się tego, wspierajmy się. Życie będzie odrobinkę lepsze. Trzymajcie się. Arkadiusz Pan Pawłowski. Cześć!
Wielkie, wielkie brawa. Niesamowite umiejętności, młody zawodnik, perspektywy. Wielkie brawa, Dominik Cinal, zawodowy mistrz Polski K jeden w kategorii wagowej do osiemdziesięciu jeden kilogramów.